W poprzednim odcinku Mama Rosy kiedyś była modelką, spełniała się zawodowo i kochała to, co robiła. Potem poznała chłopaka, zaszła z nim w ciążę, a on ją zostawił i została z tym wszystkim sama. Nie poradziła sobie. Do teraz nie wróciła na swoją ścieżkę kariery, nie potrafiła znaleźć innej pracy. Pewnego dnia, po zobaczeniu wszystkich tych filmów w internecie, które krytykowały poznawanie dzieci, zdała sobie sprawę z tego, że dziecko to nic więcej jak dobry zarobek. Wybrała się do sklepu, wyciągnęła swoje ostatnie pieniądze z banku, tylko po to, aby uczynić Rosę sławną. Czajcie to, że dostaliśmy ponad 5000, to jest mocne. Mamy dwugwiazdkową celebrytkę w końcu! Uwaga, czy kolejna nagroda podążę do naszej Rosy? To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą ceremonię wręczenia nagród. No nie, Rosa, nie wygrałaś nic, ale nie załamuj się, wygrasz na pewno niedługo. Dzień dobry, nie spodziewaliście się tego, że nagram kolejny odcinek z przygód Rosy oraz Weroniki, prawda? Well, postanowiłem zmienić na taką mini, mini serię, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam. No i cóż, jesteśmy w tym samym momencie, w którym byliśmy i tak naprawdę Weronika nie jest zbytnio zadowolona z tego, jak wygląda nasza Rosa i uznała, że powinna ona mieć jakiś makeover. Ale nie taki prosty, przecież ona jest już nastolatką, więc możemy zrobić jej przecież operację plastyczną za 10 tysięcy simoleonów, czyli tak naprawdę tyle, ile mamy. Rosa zostanie tam wysłana przez swoją matkę i musi tam iść i zobaczymy, jak wróci, jak ona w ogóle będzie wyglądać. No i jak widzicie, jesteśmy tak naprawdę w tym miejscu i ja nie uważam, że Rosa wygląda w ogóle jakkolwiek źle, ale no tutaj może trzeba jej powiększyć minimalnie podbródek, możemy jej zrobić minimalnie inne usta, żeby była taka, wiecie, bardziej taką classy beauty i może troszeczkę jeszcze możemy tutaj pomyśleć nad oczami, żeby trochę były one inne, żeby, wiecie, ona po prostu miała taką trochę, wiecie, Angelina Jolie vibe twarz, więc możemy tutaj pokombinować naprawdę w sumie sporo. I przy okazji, jak już mogę, to też jej dam jakiegoś skina, może tego jednego z moich ulubionych, ale w tym nie wygląda najlepiej. Zdejmiemy też jej rzęsy od EA, damy jej inne i też zrobimy jej od razu przedłużanie włosów. No bo przecież jak to ona miała mieć takie krótkie? Niech ma może takie, w sumie wyglądają dosyć tak, wiecie, elegancko. No a mama Rosy mimo wszystko chce, żeby ona była w przyszłości aktorką. No i dobra, jeżeli chodzi o twarz, to zostawmy Rosę w takim wyglądzie. Zobaczymy, jak będzie ona wyglądać, jak wróci z swojej operacji plastycznej. Kinda scared jestem. O Boże, zobaczcie, co tu się dzieje. Dlaczego Rosa tak wygląda? Aha, bo ona jest w trakcie tej operacji. Myślałem, że wiecie, że po prostu przyjdzie jakaś taka poobijana. Mam nadzieję, że nie, to było ogólnie straszne. Nie chciałbym tego, no ale dobra. Zostało nam 1400. Jezus, Rosa, biedna, jest cała czerwona. Czy wy to widzicie? Co to jest napisane? 24 godziny Musimy poczekać na to, żeby zobaczyć, czy w ogóle to było tego warte, czy wiecie, nic się nie stało, czy nie została jakoś spierdzielona ta praca w ogóle, wytyfy. Ale to musi być ogólnie mega chore, że niektóre jakby matki po prostu mogą takie być. Mocne. No ale w międzyczasie Rosa możesz nagrać wtedy filmik, wiecie, z tym, jak się czuje ogólnie po tej operacji. Ona, wiecie, ma jakieś pewnie 15 lat czy 16 i matka jej dosłownie kazała zrobić operację plastyczną. That's so scary. Nowy nos, moja przygoda, co z tego, że ona zmieniła praktycznie całą twarz, a nie tylko nos, ale no wiecie, zawsze możesz powiedzieć, że tylko to, a tamta reszta to taki efekt boczny, że znikają boczki, wiecie, jak w tej reklamie. <laughs> Patrzcie, matka jej coś mówi, że coś źle robi, dosłownie typiarka, dopiero co wróciła z jakiejś mega trudnej operacji, a mama ją wyzywa i jest znudzona tym. Wiesz co, Weronika, ty nie masz po prostu serca dla tej swojej córki, idź sobie posurfuj po kanałach, ja nie mam na ciebie siłę. Wysłaliśmy nasz filmik, zobaczymy, jak wygląda w ogóle nasz poziom sławy na ten moment. No jesteśmy w połowie praktycznie do trzeciego poziomu, więc jeszcze mamy sporo, ale może dajmy teraz Rosie na sekundę odpocząć. Czemu tutaj nie ma tapety? W ogóle mam wrażenie, że mi się coś usunęło od tego czasu, jak w ostatni odcinek nagrywałem. Chyba tak było. Dobra, dajmy jej może po prostu taką tapetę na sekundkę. Także Rosa plus jest taki, że masz chociaż nowy pokój i jakby wiecie, jej matka tutaj kupiła jej jakieś rzeczy, bo jak nie, to by była już w ogóle tragedia i masakra. O, Rosa dostała nieodpowiedzialną cechę. Świetnie. Po prostu Weronika jest świetną matką, że Rosa dostała taką cechę, pewnie dlatego, że nie chodziła w ogóle do szkoły. Nastał poranek, ale Rosa też czuje się nieswoja, w ogóle chyba nie będę jej się kazał myć, bo to by było dziwne. Więc skoro jeszcze nie widzimy jej twarzy, chociaż wydaje się, że wygląda ona coraz lepiej, to czas zaplanować dla niej jakieś outfity, ponieważ no jej imidż też musi być dobry, więc uznajmy, że one po prostu pojechały do jakiegoś sklepu i że niby kupiły jakieś outfity. Te outfity już są kupione, więc ja im zabieram dosłownie, odejmuję im jakby wszystkie pieniądze, 1, 3, 2, 8, więc one mają 0 i czekamy tak naprawdę na wypłatę Rosy, więc w tym czasie może Rosa niech zrobi recenzję jakąś, tylko nie wiem, czy może tak bez dotykania, aha, no to ona, słuchajcie, maluje sobie swój bandaż na całej twarzy, nie mam pytań, to po prostu proszę jakąś infekcję, nie róbcie tak, jak macie jakąś ranę, nie malujcie żadnymi takimi rzeczami, proszę. <laughs> Rosa, co ci się stanie, stara, jakieś gangreny dostaniesz, nie wiadomo czego. Jezus, jeszcze Weronika ma kryzys wieku średniego, o nie. To znaczy tylko i wyłącznie, że będzie jeszcze gorzej. Będzie wymyślać jakieś jeszcze bardziej chore pomysły. To nie jest dobra wiadomość, kochani, uwierzcie mi. Jak malować się po operacji? Oczywiście Rosa opuszcza szkołę, bo matka jej nie pozwala, jest jak musisz zarabiać, szkoła nie jest ważna. W końcu za coś Weronika musi żyć, tak, a ona jest jeszcze w kryzysie wieku średniego to w ogóle. I kolejny filmik mamy dzięki temu wrzucony. Mamy 10 790. Wow, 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 wow. Matka idzie okrzyczyć Rosę, ponieważ uważa, że na przykład ona za bardzo skupia się na innych rzeczach, a nie na nagrywaniu, a po drugie, wiecie, to jest Weronika, to jest Almond Mom. Po prostu zobaczcie ten rage. Ona uznaje, że po prostu nasza Rosa, wiecie, powinna bardziej ćwiczyć, powinna mieć idealne ciało i w ogóle, więc ona dosłownie teraz każe, nie może biegać, bo czuje się zbyt nieswojo. No właśnie, daj jej chwilę, Rosa, idź się prześpij, ale wiecie, ona była jak, idź biegaj, gówniaro, żebyś wyglądała dobrze, bla, bla, bla i tak dalej. No, po prostu taka mega toksyczna matka, nie? Patrzcie, jeszcze siedzi nad nią i Się zastanawia, czy ona na pewno, nie wiem, nie udaje, czy coś dosłownie, ona jest po operacji chwilę. Wytyfy, to jest chore, no ale wiecie. Nie wiem, czy znacie tę historię Gypsy Rose, którą, wiecie, matka przetrzymywała i wmawiała jej, że ma jakieś choroby, no to tutaj jest podobny trochę case, tylko jeszcze chce na tym zarobić, co w sumie tam też zarabiała. O, i już jest nasza Rosa, bez, jak widzicie, bandaża, ale jednak ma jakieś jeszcze tutaj siniaki. Czy teraz możesz iść biegać? Nadal nie. Ale teraz wam pokażę jej outfit, na przykład to jest jej outfit, więc możemy teraz nagrać jakiś filmik i po prostu, wiecie, nagrać niby filmik z pokazaniem zdjęłam już opatrunek i tak dalej. Patrzcie, no i mówi, tutaj ona cały czas gada o problemach i każe jej słuchać o problemach, jakby Rosa nie miała swoich problemów. Nowy zakup zakupiony przez Weronikę po to, żeby Rosa ćwiczyła cały czas. Oczywiście to jest niezdrowe totalnie i jakby jedyne, o czym marzy Rosa, to chwili odpoczynku w tym momencie. Weronika osiągnęła punkt krytyczny w swoim życiu. Codzienna charówka do charówka, <laughs> XD, nie wiem, od czego ona się wypaliła. W związku z czym Weronika chce zacząć tworzyć. Dobra wiadomość jest taka, że wszystko, co stworzy podczas okresu, będzie się wyróżniało lepszą jakością. O, czyli wychodzi na to, że Weronika w związku z tym, co się stało, chce zacząć być sama sławna i wrócić do tego, co robiła, wiecie, przed narodzinami Rosy. Co ma sens w sumie bardzo dobry, więc ona teraz jak będzie chciała na Rosie się trochę wybić, wiecie, o co chodzi. I będzie, wiecie, ona po prostu wszystkie takie prywatne momenty Rosy pokazać tak dalej, na przykład dajmy tutaj, że problemy z moją córką i w ogóle, że jest to w ogóle straszne i dodaję jakieś efekty, nie Rosa, tylko ty weź tutaj pomontuj ten filmik i w ogóle, żeby, wiecie, tutaj się niby zwierzać tym ludziom i w ogóle taki dysonans się zrobi, no nie, drama po prostu. Udało się, Rosa wygląda tak po operacji, jest zadowolona, wygląda świetnie. Teraz możemy nagrać update o tym, jak wygoiła się po prostu jej cała twarz tak naprawdę. Nagramy pewnego siebie vloga i pokażę po prostu, co na co nas stać. O wytyfy, pojawił się tutaj gnom śmierci, w sensie gnom mroczny kosiarz przy Weronice. Czyżby to jest jakiś znak? Czyżby Weronika miała umrzeć? Tak wyglądam po wygojeniu się blizn. Oczywiście, jak widzicie, Rosa jest głodna, ale Weronika mówi, że nie może jeść. Stosuje terror, wiecie, o co chodzi. I robi jakieś jeszcze dziwne densy na dodatek, nie mam pytań. Kolejne 11 tysięcy wytyfy, to jest niesamowite. No i teraz Weronika każe Rosie biegać, wiecie, ona jest głodna, w ogóle ma tego dość, a zobaczcie, Weronika jeszcze ją tutaj torturuje, no nie, więc to jest w ogóle po prostu tragedia. Weronika bierze się za sałatkę oczywiście, czyli coś, co praktycznie nie ma żadnych wartości odżywczych, bo to będą same warzywa. No wiecie, no samymi warzywami się człowiek jakby nie naje, potrzeba jakiegoś białka, tofu, czegokolwiek, albo jakichś warzyw chociaż strączkowych, a tutaj wiecie, sama sałata i pomidorki i jakieś takie rzeczy, które są naprawdę mega mało kaloryczne. To nie jest dobra rzecz, jako obiad tym bardziej. No ale to Weronika pozwoliła zjeść Rosie i teraz pogadają chwilę, ale Rosa powoli ma tego wszystkiego dość. Dlaczego na naszym łóżku pojawiły się gnomy? To jest dziwne, ja bym się tego przestraszył, gdyby mi się tak to wydarzyło.
Coś takiego. Okej, podczas trwającego kryzysu wieku średniego Weronika stwierdziła, że pisanie to coś, co jest dla niej i chce się tym zajmować częściej. Czyli ona chce teraz opisać historię Rosy. Wiecie, jak to było i tak dalej. Wszystko, żeby zarobić. Jesteś niemożliwa, Weronika. Ale kupimy jej laptopa oczywiście za 4000, bo stać. I po prostu napisz książkę. Historia Rosy, jakie trudy przezwyciężyłam, żeby ją wychować. To jest totalnie coś, co ona by napisała. Rosa natomiast jest coraz bardziej smutna w tym domu. Czuje się zamknięta, czuje się, jakby nie mogła nic robić i planuje, jak widzicie, czyta jakąś książkę, planuje plan ucieczki. Chce uciec z domu, zabrać pieniądze i po prostu wyjść i nigdy więcej nie widzieć się ze swoją matką. W międzyczasie Weronika wydaje się mieć świetny humor, pisząc książkę i wykorzystując po raz kolejny swoją córkę. Rosa dosłownie nawet płacze w łóżku, bo wie, że jej matka na pewno będzie jej szukać. Ale to jest chyba już ten moment. Ona już ma chyba tego dość. Nadszedł wieczór, Weronika już śpi, a Rosa w tym momencie dosłownie nie bierze nic, nic jej nie obchodzi. Wychodzi i ona wie, że sobie po prostu poradzi. Także idziemy, słuchajcie, uciekamy i widzimy się w nowym miejscu Rosy. Trochę smutna, ale najważniejsze to jest to, że uwolniła się od swojej matki i to jest jej nowe miejsce zamieszkania, czyli jakby widzicie, no taki trashy blok i tu jest mieszkanie Rosy. Wiecie, ona sobie z czasem urządzi, to nie jest problem, ale nie ma jej matki i pierwszy raz pójdzie, słuchajcie, dosłownie do szkoły od dawien dawna. Jej matka najprawdopodobniej teraz jej szuka, wzywa policję, ale Rosa jest w Del Sol Valley w takim miejscu, że jej matka nigdy by nie pomyślała, że ona tam pójdzie dosłownie. No i ostatnie miejsce, w którym by jej szukała, to jest w ogóle szkoła. A Rosa chce w końcu poznać tutaj, wiecie, swoich rówieśników. Może nawet nie jest w stanie zapłacić za jedzenie, będzie musieli komuś zarąbać żarcie, <laughs> słuchajcie, to jest hit. Ale wiecie, ona też chciałaby przeżyć coś takiego jak, nie wiem, pierwsza miłość, takie rzeczy. Zaraz zobaczymy, czy jest tutaj w ogóle ktokolwiek, z kim chciałaby przeżyć to pierwszą miłość, on nie. Boże, same przychlasty w tej szkole, ale to jest chyba tak zawsze, że sobie po prostu nikogo w tych szkołach takiego, na kogo oka zawiesić nie ma. Nigdy. So sad. Boże, biedna ma wybuch emocji, jak widzicie. Tak w kiblu, to tak normalne w sumie. Ej, dosłownie nie ma tutaj nikogo, na kim moglibyśmy nawet oko zawiesić. Gdzie są ci wszyscy studenci? Halo. Ej, ty na lekcję idź, stara. Usiądź tu. Ciekawe, gdzie jest Wren, skoro też jest nastolatkiem i go nie ma dzisiaj w szkole. Może do niego po prostu zadzwonimy i wiecie, porobimy coś, pospotykamy się. Czemu jesteś zawstydzona? Aha, miałaś nagłą zmianę nastroju. Ma to sens, kochaniutka. Ogólnie okazało się, że Rosa nie czuje się najlepiej wśród swoich rówieśników, bo czemu ona tak chodzi, jakby chciała, nie mogła? Bo po prostu nie jest do tego przyzwyczajona, raczej była bardzo izolowana i chodzenie do szkoły to zdecydowanie nie jest coś dla niej. Jeszcze no tak, wiecie, jest ona sławna, wszyscy się na nią patrzą, a ona chodzi jak po prostu jakiś dziwny krab, o co ci chodzi, stara? No ale cóż, Nie pomaga to niczemu ani nikomu. Rosa postanawia spierdzielić z lekcji do domu chodź. Well, nie jest najlepiej, bo ma ona słabe oceny, ale cóż zrobić? Ważne, że zarabia jakieś pieniądze. No na razie nie, bo jej matka ma dostęp do jej konta, ale może z czasem coś więcej się uda. Cóż, zaprośmy Wrena i zobaczmy, idzie on tutaj. Zobaczmy, jak to między nimi się rozwinie. Patrzcie, on jest kinda, jak zamknięcie jedno oko i drugie. Hot. To kto? Okej, to jesteś stary, to lepiej nie. No ale wiecie, tak naprawdę Rosa nigdy nie przeżyła takiej nastoletniej miłości, ani niczego takiego. Jakby po prostu Wren jest z nią tak naprawdę od małego, więc ona po prostu chce z nim poflirtować, być taka casual i być taka, wiecie, no, głupie miłostki po prostu nastolatkowe, wiecie, o co chodzi. A może przerodzi się to w coś po prostu większego. Ewidentnie przerodzi się to w coś większego. Co wy idziecie robić tutaj nagle w łazience? Okej, myślałem, że idą pod prysznic. Chciałem to zostawić na sekundę do przodu. Najpierw może pierwszy pocałunek, kochana, wiesz? Może to by było coś, co by przeszło lepiej. No i dzieje się to. Także uwiecznijmy to, bardzo proszę, jest pierwszy pocałunek naszej Rosy i Wrena. No i wszystko dzieje się samo jakby. Ja nie mogę nic na ten temat powiedzieć, pamiętajcie, że to jest tylko gra i tylko w grze powinno się robić takie, w sensie nie powinno się, no nie wiecie, o co chodzi. Nie komentujmy tego. Było chyba dobrze, są zadowoleni, więc to najważniejsze. I może w końcu, Jezus, gdybyśmy mieli hajs, może mamy coś do sprzedania. O, sprzedajmy sobie gnoma, bo po prostu największym marzeniem Rosy od dawna jest zamówienie po prostu pizzy i zjedzenie pizzy zwykłej, czego matka jej po prostu nie pozwalała zrobić, więc zróbmy to. Idzie nasza pizza, chodź pani pizzarko, pizzermenko, pizzerko, pani pizzerko, tak się mówi? I don't know, napiszcie mi. No i teraz sobie zjedzcie po prostu, zawołaj na posiłek i po prostu cieszcie się sobą, cieszcie się, że możecie tutaj być i to jest najważniejsze. Okej, przed chwilą Rosa wymiotowała i jakby poczujcie się nagle w jej sytuacji. Co wy sobie myślicie? Mieliście swój pierwszy raz, wymiotujecie, jakby macie rozum, wiecie, z czym to się wiąże. To nie znaczy nic dobrego. Jeszcze w tym wieku na dodatek. Więc jest piąta. Ona, wiecie, ona nie ma hajsu w ogóle, więc musimy chociaż zebrać hajs, żeby, no wiecie, ona dosłownie zostawiła tylko swój telefon, ale jakby też nie łączyła się ze swoimi fanami, no bo jej matka by się dowiedziała, gdzie ona jest, ale czas wrócić i czas jakby założyć swoje konto i wszystko, czas to ogarnąć i to jest ten moment. To możemy jeszcze sprzedać tego gnoma 51 simoleonów, niezbyt wiele. Więc musimy iść, znaleźć jakieś miejsce, w którym musimy zarobić. A wszyscy wiemy, że najlepiej zarabia się w śmieciach. Miejmy tylko nadzieję, że żadne paparazzi nam nie zrobi zdjęcia, bo wtedy to będzie fuck up totalny. Nurkujmy zatem po okazję tutaj w tym śmietniku. Boże, ona w tym jeszcze różowym outfitiku, jak to stara pierwsze. Nie jesteś paparazzi? Nie, to nie jesteś paparazzi, znamy ciebie, ty jesteś Bjorn. Wszystko jest okej, czy ty nie jesteś paparazzi? Nie, mistrzyni wytwarzania, więc wszystko. Zostawcie nas, wiem, on by jest jak, wiesz co, czy ja cię widziałem na SimsTubie, jakby, halo? Boże, my znaleźliśmy materiał do recyklingu, to nie jest to, czego szukamy. Stary telewizor, okej, lepszy to niż nic, ale cały czas będziemy tutaj kombinować, no będziemy śmierdzieć totalnie, ale cóż. Robocze łóżko to też nie jest coś, czego szukaliśmy. Po czemu się tak patrzcie w ogóle wytyfy, zobaczcie tych ludzi, są jakby stara, hej. Perfekcyjna pufa. Dosłownie ona ich uderza tymi wielkimi butami w twarz i oni są jak, pomóc ci coś? Masz taki ładny outfit? Może lepiej, żebyś nie grzebała w tych śmieciach? Ona jest jak, nie, nie, Spokojnie, to jest projekt do takiego specjalnego nowego programu w TVN-ie, żeby być ekologicznym. <laughs> Haha, łeha. Wszyscy wiemy, jaka jest prawda Rosa. Widać to. Kolejna jakaś Bernice do nas gada. Daj spokój, stara, nikt cię tutaj nie chce, nie potrzebujemy cię. O, mamy jakiś stołek, no mam nadzieję, że znajdziemy tutaj w tym śmietniku, o, jakiś kamień. Czy co? 25, okej, no to nie jest. No mam nadzieję, że się dorobić aż do stacji komputerowej. O, i piec, to jest już dobre coś. Nie wiem, jak ona ten piec w tej gdziekolwiek tutaj schowa, ale nie o tym myślimy, pamiętajcie. Biurko, no jest dobrze, myślę. Mamy jeszcze jeden śmietnik tutaj, więc sprawdźmy też i go. I będziemy wracać stąd na szczęście. O, na razie żaden paparazzi tu nie przyszedł, więc mamy mega farta. Okej, trochę zaczynamy zarabiać nawet. Ten śmietnik wydaje się w ogóle nie kończyć. Ta dziewczynka na pewno zna z YouTube'a. Idź sobie stąd. Jezus. Dobrze, wiem, znacie mnie, I know. Ale już stąd uciekajmy. Rosa, uciekaj, bo za dużo zbiorowisk ludzi się zbiera. O, co tu? Mamy jakąś lamę za 50. To nawet nie wiem, co to jest. Jakiś barwnik za 10. Jakąś żabę czy coś. To jest 500 symbolów. I jeszcze mamy tutaj rzeczy w wyposażeniu. Na przykład taki telewizorek 25, okej. 25, okej, ale to jest 125. To 400. To 120, to 2000, okej, dobra. Jesteśmy w domu. No więc kupmy tutaj to, co jest najważniejsze i nagrajmy po prostu update. Będziemy po prostu robić, wiecie, teraz wielką dramę naszej matce. Ale najpierw się umyjmy i zjedzmy pizzę, bo nieważne co jemy, ważne, że cokolwiek. Well, nie zauważyłem czegoś, ale wszyscy się tego spodziewaliśmy, czyli je za dwoje. Rosa jest w ciąży. Mam modyfikację. No oczywiście Rosa nie jest z tego powodu najszczęśliwsza. Tu stawiamy to w tej modyfikacji ciążowej. I możemy iść nawet do psychologa, możemy zrobić aborcję, możemy kupić coś dla dzidziusia, możemy dowiedzieć się, jaka jest jego ten, ale tym na razie Rosa się nie przejmuje. Z tego po prostu powodu, że ma mocniejszą rzecz do roboty, czyli właśnie granie pewnego siebie vloga i pokazanie matce, że sobie radzimy i że nie wracamy. Żująca sterta pleśni? Nie. Naprawdę w naszym domu pojawiła się pleśń? Tu gdzie? Nie widzę jej. Aha, tutaj. No to zaraz będziemy się musieli ją zająć. Także same problemy, jak widzicie. Nie chcemy umrzeć na pleśniawkę. Zdecydowanie nie. To nie jest coś, czego byśmy chcieli. Jak torturowała mnie własna matka. Szybko to zmontuj i po prostu teraz twoja własna matka się totalnie załamie. Filmik jest właśnie wysyłany, idzie do sieci i Rosa musi się zająć tym, co tutaj się dzieje. Zniszcz za pomocą ognia. A może spróbujmy to po prostu wyczyścić. O, jest ubrana, także widzicie, może się to po prostu uda zrobić i nie będzie takiego jakiegoś wielkiego problemu. Mam nadzieję, bo no nie chcę, żeby ona umarła. O, widzicie? Nawet się udało, więc powinno być git. No bo ona jest w ciąży, więc nie umrze. To jest chociaż plus. To jest ten moment, kiedy trzeba zaprosić Wrena i powiedzieć mu: hej stary, okej, on tutaj nawet jest. O mój Boże, Wren, jesteś harcerzem i malujesz się. Okej, nie ma problemu. Dodam go zatem do nas do grupy i powiem mu: no stary, wychodzi na to, że jesteśmy tutaj w ciąży i potrzebujemy pomocy. Oj, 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 nie jedz takiej pizzy lepiej, kochana. Może w ogóle to już nie jest czas na to, żeby jeść pizzę. No nie, znowu ta pleśń.
O nie, i okazuje się, że ona nie chciała tego dziecka. Nie spodziewała się mieć dziecka i to nie jest coś, czego by ona chciała. Ale się to dzieje i cóż ona może zrobić? No też mamy pleśń. Nie dzieje się zbyt dobrze u nas ogólnie. Jezus, wszędzie jest pleśń, widzicie wy to? Czy możemy go powiadomić o tym, że jesteśmy w ciąży? Ej, czy to jest możliwe, że ja nie widzę takiej opcji w ogóle? To jest możliwe? Okej, no to powiedzmy, że po prostu powiedzieliśmy mu, że jesteśmy w ciąży. O, tu możemy, patrzcie. O, możemy mu ogłosić niechcianą ciążę. Ona w ogóle w tym stroju antypleśniowym to jest hit. Ale mogłabyś nie myśleć, on tutaj jest. Powiedz mu, jestem z tobą w ciąży, nie chciałam tego. O Jezu, on wygląda, jakby też tego nie chciał. Jest w szoku, patrzcie, chłop się popłakał, jakby on się tego nie spodziewał, że oni będą mieć dziecko nagle. Jest on w tragicznym stanie i ona się na niego chyba wkurzyła, więc widzę, że ona też ojej, jej nie jest zadowolona z tego, co się wydarzyło. Możemy go zwyzywać za to, że nie użyliście zabezpieczenia. No to jest może pewna sprawa, no na ten moment, o Jezu, dobra, wkurza się bardzo na siebie, więc wiesz co, o, i jest szkolny bal? Ogólnie ich rozmowa nie jest zbytnio przyjazna. Okej, ona chce spać. Nie śpij, kochana, najpierw musimy pozbyć się tej pleśni, która tutaj jest i w ogóle umyć całe mieszkanie, które śmierdzi bardziej niż byśmy się... Pleśń znowu rosła, widzicie to po prostu? I can't. Ogólnie mieszkanie w tym mieszkaniu się wydaje być turbo niebezpieczne, ale chyba nie mamy innego wyjścia. Nadeszła zima w Simsach, więc dodatkowo będziemy musieli pomyśleć o jakimś ogrzewaniu w tym mieszkaniu, ale na razie o tym nie myślmy, tylko nagrajmy inteligentny vlog o tym, że jesteśmy w ciąży i mamy złamane serce, bo nie chcemy tego dziecka. Jezu, zobaczcie, jest mega smutna, bo ma bombę smutku, nie chce dziecka. Tutaj tym bardziej nie chcę dziecka, więc tego się nie spodziewałem. Jestem w ciąży, co teraz? Ciekaw jestem, czy smutne filmy dobrze sobie radzą na tym SimsTubie. Wydaje mi się, że nie. Plus jest taki, że wydaje mi się, że ona wybuch emocji. Dosłownie wybuch emocji, patrzcie. To jest wybuch emocji. Plus jest taki, że Roza odzyska dostęp do swojego konta dzisiaj, bo w końcu wszystkie firmy i tak dalej zobaczyły i poznały historię jej i jej matki i wiedzą, co tam się działo. Więc teraz dostaniemy dużo pieniędzy, więc z czasem będziemy mogli przeprowadzić się do czegoś większego. Potrzebujemy gwiazdy, która w ramach kampanii reklamowej promuje na kanale telewizji kablowej jedzenie na ekranie. Okej, i mamy 11 905, więc jak widzicie, no będziemy mogli się wyprowadzić stąd gdzieś tak naprawdę do jakiegokolwiek innego miejsca, gdzie w ogóle będziemy mogli mieć nasze dziecko. A trzeci trymestr już za 9 godzin, więc myślę, że przeprowadzimy się w poniedziałek, w międzyczasie nagramy jeszcze ten inteligentny vlog dla tej firmy na temat gotowania i wtedy zrobimy dodatkowy hajsik. Najgorsze jest to, że nikt się do niej nie odzywa, ani matka, ani Wren już nawet. Boże, jakaś pani nas przyszła, która chyba też jest w ciąży. Zaprośmy ją do środka, tylko jak zmontujemy ten film, sorry stara, musimy jakby, wiecie, zarabiać pieniądze. Nie wygląda na najlepiej, wygląda, jakby faktycznie tutaj mieszkała i wiecie. Ale dała nam prezent, więc może? <gasps> Ktoś napisał nam, słyszałem, że jesteś w ciąży, nie jesteś zawstydzona? Nie wstydzisz się tego w twoim wieku? Tam było jeszcze napisane, że wow, że Tak twoja matka się ciebie martwi w ogóle. Wytyfy. Aha, ona nam da pizzę, okej. Dzięki. Bardzo dużo się tutaj dzieje naraz i nie podoba mi się to, że ktoś w ogóle mówi o tym, że coś źle, że no w sensie, no on tym bardziej myśli, że to ją dobije, że wiecie, ona jest w ciąży i tak dalej. Jak ktoś mówi, że nie wstydzisz się tego, no na pewno nie jest zadowolona najbardziej na świecie, więc nie rozumiem. No cóż, ale zjedzmy sobie pizzę z naszą nie wiadomo jaką koleżanką. Ona jest dziwna, ale to nieważne. Ważne, że mamy z kim pogadać i widzę, że one się nawet dogadują. Zobaczcie, jaką mają relację w ogóle, to jest niesamowite. No nie wygląda, jakby była, nie miała żadnych uzależnień, wiecie, o co mi chodzi. Ej, w ogóle czujecie, że ona jest w trzecim trymestrze i ma taki malutki brzuszek? To jest niesamowite w sumie. Może ona ma cały czas tam właśnie ten wybuch emocji i wydaje mi się, że to jest przez to, jaką, wiecie, matka wychowała i tak dalej, że ona jest po prostu mega teraz niestabilna, no i w sumie nie ma co się dziwić. Jeszcze teraz, wiecie, zaczęła mieszkać sama, mieszka w smrodzie, syfie i w ogóle wszystkim w brudzie. Ale to jest ostatni dzień, obiecuję ci, Rosa. O, jeszcze nie mamy prądu, no świetnie. Jakby to było za mało. Czekam tylko na wypłatę, żeby po prostu się wyprowadzić. Mam nadzieję, że ona jeszcze nie rodzi. Na szczęście nie. No, mamy 26 tysięcy. Let's get it. O, to jest nasze nowe mieszkanie w takim fancy bloku w San Sequoi. Chodź tutaj, stara, teraz będziesz się zdecydowanie lepiej czuć. To, że kurde, tutaj nie ma windy, trzeba całkiem sporo iść na pieszo. Natomiast chciałem powiedzieć tylko i wyłącznie, oh no, <laughs> i akurat mamy właśnie teraz poród. Oczywiście idziemy z Rosą do szpitala. Śnieżyca w szpitalu jest, jak widzicie. Chodź, Rosa, bo ty musisz szybko tutaj biec, jakby ty rodzisz, wiecie, stara zaraz z ciebie wyleci wielka 3-kilowa po prostu kupa mięsa tak naprawdę. Przygotuj się, to jest traumatyczne przeżycie kolejne zresztą w jej życiu. Jezu, i nagle zaczęła płakać, nie dziwię się, w trakcie też bym płakał. Nikomu nie, myślę, że poród jest mega przerażający ogólnie, za każdym razem to powtarzam, wiem. Dobra, ale dawaj, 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 dawaj. Boże, serce wyjęte, ale dawaj, kochana, będzie dobrze, zobaczymy, jaką ona minę. Nie jest impressed, chyba nawet nie do końca wie, co się dzieje. Tej pani ufamy. No brwi nie ma zbytnio pasujących do włosów ani do niczego. Nie, nie ufamy zdecydowanie. I mamy córeczkę. Okej. Niech ma na imię Lavender, taka wiecie, lawenka, bo skoro ona jest rosa, tak kwiatowo i tak dalej. Boże, brzuch ci został, mam nadzieję, że ci zaraz zniknie. I nie jest zadowolona, bo po pierwsze bomba gniewu i no nie oszukujmy się, ona nie chciała tego dziecka. No wiem, że jest ci ciężko, stara. Lavender jest tutaj, przeniesiemy ją do jej pokoju. Tu na ten moment. Natomiast no nie oszukujmy się, ona nie jest zachwycona, jak zresztą widzicie, tym, co tutaj się dzieje. Rosa skupiła się na nagrywaniu filmów. W międzyczasie zapominając totalnie o Lavender. Niestety nic jej nie pomagało. Dostała ona depresji poporodowej i nic nie miało dla niej sensu. Było jej po prostu za ciężko. Niestety to wszystko powoli doprowadziło do tego, że Lavender została zabrana, a wszystkie portale plotkarskie skupiały się tylko i wyłącznie na tym, Że Rosa zaniedbywała swoje dziecko. W pewnym momencie to wszystko przerosło naszą Rosę. Co wydarzy się dalej? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Moi kochani, dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z przygód Rosy wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzach. Pamiętajcie oczywiście, żeby używać mojego kodu KOSMO, jeżeli kupujecie jakiekolwiek rzeczy na EA App. Bardzo do tego zachęcam i oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia następnego i cześć!